Essa música, essa música,
Cześć, witam Was w programie four Music. Dzisiaj jak zwykle mnóstwo muzyki, także konkursy. Do wygrania będzie między innymi audiobook, a na początek zostawiam Was z grupą Foster the People.
essa música,
W sklepach jest już nowy album Natalii Lubrano, Respect, powstał we współpracy z Wojtkiem Orszewskim i jest to ciepły kobiecy soul.
essa música,
Już niebawem w sklepach pojawi się również nowa płyta grupy Hot Chip. Singiel zwiastujący nowy album jest już w sieci, a krążek o nazwie In Our Heads pojawi się jedenastego czerwca.
música,
Chcemy być z Wami w stałym kontakcie, dlatego piszcie do nas maile na adres for music małpa t v cztery kropka p l. Jesteśmy też na Facebooku.
essa música.
Rozpoczynamy nowy tydzień, a więc także ogłaszam nowy konkurs for Music. Pytanie konkursowe brzmi, czy Anna Dereszowska i Demono przed powstaniem audiobooka Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków współpracowali już ze sobą? Nagrodą będzie oczywiście audiobook Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków, a na odpowiedzi czekamy pod naszym adresem mailowym for music małpa t v cztery kropka p l. Stargard Muffin to zespół reggae założony w dwa tysiące ósmym roku. Już w pierwszych latach działalności zdobyli ważne muzyczne nagrody. Między innymi pierwsze miejsce na festiwalu Rock Reggae Festival w Brzeszczach oraz Grand Prix Fama w Świnoujściu. To wszystko w dzisiejszym four Music. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas na zakończenie Florence and the Machine, a my spotkamy się już wkrótce. Cześć!